Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę przewijanie Coral i Skye oraz zmiana ubioru u lalek. Tak wyglądają Coral i Skye gołe, ale zaraz je ubierzemy. Dwie pieluszki na start najwyższej jakości firmy Pampers z Psim Patrolem. Tak wygląda Skye z pieluszką i Coral z pieluszką. Zaczynamy od Coral, czas na zmianę ubioru. Taka bluzeczka z sukienką. Coral już jest ubrana, teraz koszuleczka dla Skye. Tak wygląda koszuleczka na Skye, a teraz spodenki. Spodenki do kompletu. Rezerwowe koszulki do przywijania lalek tak wyglądają. Jedna i druga. Jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie dodatki na lalkach, zapraszam na Skye Wiatrowa. Kanał na YouTubie.